Na pewno było momentami gorąco, mm, zrobiło się niebezpiecznie w trzecim secie i na chwilę w czwartym.
Myślę, że nie trzymałyśmy się swoich założeń, e, nie grałyśmy tego, co powinnyśmy grać, głupie piłki nam wpadały, zderzałyśmy się ze sobą w obronie czy tam w dograniach.
Nie wiem, czy jakieś rozluźnienie, czy brak skupienia. Mm, to jest niestety, myślę, że nasz problem, że nie możemy skupić się przez całą długość meczu i w pewnym momencie odpuszczamy. Myślę, że powinniśmy nad tym mocno pracować, żeby takie sytuacje się nie powtarzały. Powinniśmy takie mecze wygrywać trzy zero i nie dopuszczać w ogóle przeciwnika do głosu i tak, to jest coś, nad czym musimy na pewno popracować.
Wiemy, nad czym mamy, mamy pracować. Pewne rzeczy na boisku też momentami nas denerwują, bo wiemy, że funkcjonują czasami lepiej na treningach, ale jeżeli chodzi o samo zadowolenie, tak my musimy się cieszyć po każdym meczu, bo powiedziałem dzisiaj dziewczynom, że cały tydzień pracuje się tylko po to, żeby tego jednego dnia dać sobie radość, więc zabieranie tej radości byłoby po prostu e, przykre i niewłaściwe. Można być wkurzonym, można być nie, jakby nie w pełni zadowolonym ze swojego występu, e, ale trzeba się cieszyć z tego, jaką radość daje sobie i innym zespół. E, Jeżeli gramy o trzy punkty i mamy te trzy punkty, to nie można ich deprecjonować, bo jeżeli nie będziemy się cieszyć z drobnych rzeczy, to, to bardzo ciężko potem zebrać w sobie energię z tych dużych.